Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj ultra pojedynek turbo przekozaków, czyli no najdroższych fonów androidowych. Praktycznie, no może jeszcze Xperia jeden, ale też będzie. I cóż, co my tu mamy? Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra kontra Xiaomi Mi jedenaście Ultra, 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 kurde te nazwy. Naprawdę marketingowcy to mają już chyba te zmarszczki na zwojach mózgowych. Jak tu wymyślić coś, że można było opchnąć to drożej? No ale dobra, mniejsza o to. Eee, co mamy? Co mamy? Co mamy? Dwa topowe smartfony. Snapdragon osiemset osiemdziesiąt osiem, dwanaście giga ramu w przypadku Xiaomi. W Samsungu Exynos dwa tysiące sto również dwanaście giga ramu. Oba fony wpięte do tej samej sieci. Najnowsze aktualizacje na chwilę nagrania speed testu. No to cóż, jedziemy. Który szybszy, który lepszy, który lepiej odpala aplikację, lepiej zarządza nimi, lepiej odpala gry, zarządza ramem, bla bla bla. No to standardowo, lecimy. Allegro. No i co, no widzieliście raczej tu. AliExpress. No, praktycznie remis. Ceneo. Minimalnie, ale ultra. Następnie mamy galerię. No remis praktycznie, może to inne apki, ale wiadomo. Te natywne, które są w smartfonach. H B O Go. Xiaomi, mimo że coś zamarudziło. Polsat Box Go. Też Xiaomi. Jak dojadę kropka p l? No tutaj Samsung coś tam bardziej. Mapy. No to to powiedziałbym, że bliżej tutaj, ale no cóż. Player kropka p l. Samsung. O L X. No jak to? Przecież masz połączenie z internetem, głąbie. No. Nevermind. Pyszne kropka p l. Samsung. Glovo. Xiaomi. Sklepy. No praktycznie chyba szybciej Xiaomi doczytało wszystko. Spotify dla Samsunga. TapTalk. No chyba remis praktycznie. No i falstart, kurde. Jeszcze raz. TapTalk. Samsung. Twitter. Też Samsung. Uber. Samsung. Wykop. Też powiedziałbym, że Samsung i YouTube. Tu minimalnie Xiaomi. No chyba minimalnie więcej, że tak się wyrażę, chyba był Samsung, ale bardzo minimalnie. Oba zapierdzielają aż, no, aż, aż miło, ale tu bym powiedział, że minimalnie dla Samsunga. Dobra, znowu mamy dwanaście giga ramu w obu. Obstawiam, że wszystko będzie w ramie. I tak być kurczę powinno właśnie. No ale czemu trzeba aż tyle zabulić za fony, żeby tak wszystko zapierdzielało? No. Nie da się ukryć, że ceny jednego i drugiego modelu macie na dole w linkach, ale są według mnie przegięte. Przegięte i to grubo. Tak naprawdę mamy tutaj dwa golfy.
Nie powiem, które, bo nie ogarniam, ile, po które ile stoją, ale takie Golfy trójki chyba bezproblemowo, tak coś czuję. Nie wiem, czy czwórka już... No, chyba czwórka jeszcze trzyma cenę. Chociaż ja tam jeżdżę włoską motoryzacją. Das Auto to das Auto. No ale pięknie, RAM, gitara, gra i buczy. Wszystko jest w ramie, więc no, jest ok. Aha, tu nie wyczyściłem. No to co? Czy coś z grami będzie lepiej? No tu używamy tego standardowego miejsca, gdzie są gry w Samsungu i Xiaomi. No dobra, to lecimy. Asphalt dziewięć. On też ma swoje tam Game Turbo, ten z launchera odpala, więc żadna różnica. Pierwszy tytuł, emocje sięgają zenitu, no normalnie i Samsung. Dobra, czyli Exynos. Tu się mogą wykazać. Temple Run dwa. No, jedziesz, jedziesz. No chyba minimalnie Xiaomi. A jeszcze zobaczmy koniec animacji, bo tak nie jestem pewien. Kątem oka patrzę. No, Xiaomi. Jedziemy dalej. LOL, czyli Wild Rift, League of Legends. I znowu jest Exy, ale Snapdragon będzie szybszy. Chyba że jeszcze Exynos nadrobi, ale nie, nie ma szans. No. Lolka szybciej ogarniemy. Wiadomo gdzie. Nie, to też tędy. Dobra. Dead Trigger dwa. Minimalnie może ten Xiaomi, ale bardzo. Następnie Unkilled. No i co panowie? Wkurzamy, że ten też stuka. Tu jest Samsung lepszy. Czy powiem wam, że mam S dwadzieścia Ultra i jest różnica trochę przy tych smartfonach, ale dopiero chyba w przyszłym roku zmienię na S dwadzieścia dwa. Tak coś czuję. Może być ciekawie. Call of Duty. No na razie widać, że chyba Xiaomi. No i co tutaj się dzieje? No, Xiaomi szybsze. Czyli tutaj Snapdragon, nie Exynos. Kurczę, dajcie w przyszłym roku Snapdragona do, do Samsunga. No. Posłuchajcie którzyś tam. Łódzka pitolenia. Dobra, World of Tanks. Xiaomi. Nie, nie chcę nic wychodzić. Anuluj. Tu. Bailando. Mario. Super Mario Run.
Co tam u Super Mariana? Też minimalnie szybciej. Z Exynosik. Sorry, nie Exynos, tylko Snapdragon. Angry Birds. No i tu zielono, tu różowo. Tak minimalnie. Znowu biel. Śmieszne. Ach, te AMOLEDy. No tu Samsung. Szybszy. Dobra. Dy, dy, dy. Real Racing trójka. No i znowu Xiaomi. Dobra, mamy P U B G. No ale z nie, dobra, odpaliłem. Denerwują mnie to, że ono tak, w szczególności tu, widzieliście. Czasami trzeba czekać, aż się odpali. Ja tu myślę, że nie dotknąłem tego przycisku, a tu taka lipa. A co będzie w P U B G? No na razie widać, że znowu Snapdragon szybszy. No, ale w gierkach to tutaj Ultra trochę lepiej. No zdecydowanie. Czyli oba zapierdzielają, ale widzicie, jaka jest różnica. A tu będzie pewnie Samsung. No chociażby minimalnie ten jednak drugi. No cóż, tak to wygląda. No w grach powiedziałbym, że no chyba bardziej Snapdragon. Exynos daje ogarnia, ale troszkę chyba więcej było tutaj. To teraz jeszcze RAM. dwanaście giga jest w obu. I sprawdźmy, co jest w ramie. No tu się uwaliło w obu, a to normalne. No co jest? To normalne w tym tytule. Temple Run dwa w obu siedzi. Następnie mamy Wild Rifta. W obu jest w ramie. Denerwują mnie czasami niektóre rzeczy tutaj. Dobra, tu jest... O, Samsungu. Co to się stało? Co się stało, że nie masz gry w ramie? Unkilled siedzi w obu. Dobra, Call of Duty. U, kolejny ubity w Samsungu. No, nieładnie. Tu jest spoko. Mario Run. O, Lipton. Co jest? Poważnie? Liczyłem, że będzie lepiej. Tu, jak widać, w obu siedzi. P U B G. No, się. No, dobra. Ark.
W obu siedzi. No, tu RAM zarządza lepiej, w grach ogólnie wypada lepiej Snapdragon Xiaomi. No. Cóż, gdybyśmy mieli w końcu w Samsungach Exynosy, no nie Exynosy, tylko Snapdragony, to by było spoko. No, czyli tak oba się grzeją, to inna bajka, ale hmm. No, co bym wybrał? Do aplikacji to wiecie, no. Minimalnie wypadł ten, ale gry raczej więcej zużywają zasobów i tak dalej. Tu RAM lepiej w grach, to wszystko trzymałem. Chyba postawię na Xiaomi tutaj, jakbym był graczem. Ale no, są jeszcze inne kwestie, aparaty. No też tu zoom też jest fajniejszy w aparacie. Ten już kurde maksymalny to lepiej robi niż w tym. No ale ekran tu jest ładniejszy, tu jest trochę gorszy, no wiecie. Co poradzić, no. Każdy musi coś wybrać. No, jedni są fani Xiaomi lepsze, a drugi Samsung i tyle. Dobra, odnośnie S dwadzieścia jeden Ultra i Mi jedenaście Ultra playlisty są, dzwonek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!